Jezusowa Kardiologia i portal niedziela kropka p l prezentują podcast Umajony. Zaprasza ksiądz Tomasz Podlewski. Odcinek dwudziesty piąty.
Nadszedł czas, kochani, aby w naszym maryjnym podcaście umajonym powiedzieć wreszcie parę słów o takiej osobie, którą Maryja szczególnie kocha i bez której wszystkim tym dobrym i pięknym rzeczom, o których mówimy przez cały maj, pewnie trudno byłoby się wydarzyć. Mowa oczywiście o świętym Józefie, przekochanym, przemądrym, przedobrym człowieku, który, mimo że zwany jest milczącym świętym, to każdemu z nas ma bardzo dużo do powiedzenia. I warto, kochani, mówić nie tylko o Józefie, ale też i do niego, bo skoro sam Bóg Ojciec powierzył mu pod opiekę swoje dwie najcenniejsze perły, Jezusa i Maryję, to rzeczywiście musi być to osoba najbardziej godna zaufania i po prostu niezawodna. W Józefie zresztą każdy odnajdzie swoje powołanie. Zobacz, wychowanie dziecka odnajduje w Józefie. Miłość do żony, do rodziny również. Wyzwania wynikające z życia poświęconego Bogu i z celibatu także widzimy u Józefa. W jego postawie i misji odnajdą siłę i inspirację, kochani, także te osoby, które dzisiaj, być może z różnych powodów, wychowują nie swoje dzieci. To także jest czyn świętego Józefa. Spróbujmy więc spojrzeć dzisiaj na tę piękną postać oczami Pisma Świętego i oczami samej Maryi. Z Biblii wiemy, że święty Józef pochodził z rodu Dawida, więc płynęła w nim królewska krew. I mimo że w Jezusie wszystko to, co ludzkie, ma swoje źródło w Maryi, to jednak wszystko to, czego Jezus się nauczył i cały wzorzec męskości, pracowitości, miłości do ludzi, Jezus od małego miał w swoim ziemskim ojcu Józefie. Święty Josemaría Escrivá mówi, że w Jezusie i w jego stosunku do ludzi, jak w lustrze odbija się nie tylko miłość Boga Ojca do człowieka, lecz także dojrzałość i świętość Józefa i to, w jaki sposób on żył na co dzień. I rzeczywiście, kochani, zarówno sama wiara w bóstwo i człowieczeństwo Jezusa, jak i logika utwierdzają nas w tym przekonaniu, że Jezus człowiek od małego wpatruje się w swojego ziemskiego Ojca, wchłania jakoś ten piękny styl życia, który w nim widzi.
W jakiś szczególny sposób, kochani, dociera do mnie prawda o mądrości i delikatności Józefa, kiedy patrzę na tę scenę jego wątpliwości po tym, jak Maryja poczęła już Jezusa. Czytamy w Ewangelii, że Józef był mężem sprawiedliwym, a jednocześnie z miłości chciał Maryję potajemnie oddalić, czyli w pewnym sensie przekroczyć formalną sprawiedliwość. Postawa Józefa pokazuje, że czysty formalizm bez ducha potrafiłby nieraz być naprawdę krzywdzący. A Józef nie tylko nie chce Maryi narażać na zniesławienie i, mówiąc wprost, ochronić jej życie, lecz także ma tak głęboką więź z Bogiem Ojcem, że jest otwarty na Jego natchnienia nawet poprzez sen, o czym czytamy w Ewangelii. Bardzo lubię też, kochani, tę scenę, w której widzimy Józefa jako organizatora tej ucieczki z Betlejem do Egiptu. Myślę sobie, że przecież Józef wprowadza Jezusa i Maryję, no właśnie, do Egiptu, gdzie była dawna niewola Izraela. Dobrze wiemy, że naród żydowski przez wiele setek lat przebywał w niewoli egipskiej i przeszedł później drogę z Egiptu do ziemi obiecanej. Józef w tej scenie przybiera jakby odwrotny kierunek i Jezusa z Maryją prowadzi nie z Egiptu do ziemi obiecanej, ale odwrotnie, z Betlejem do Egiptu, jak gdyby wraca z nimi do miejsca dawnego zniewolenia izraelskiego. Jakie to jest piękne! Józef wprowadza Jezusa i Maryję do tego, co mnie zniewalało. I w ten sposób staje się jakoś przedziwnie jakby patronem nawrócenia człowieka, patronem uzdrowienia jego przeszłości. Jeżeli więc widzę w moim życiu, że jakieś dawne niewole upominają się o siebie, że nie potrafię o nich zapomnieć, czy może ich skutki do dzisiaj odczuwam, chcę prosić świętego Józefa, aby zrobił dokładnie to samo z Jezusem i Maryją w moim życiu, aby zaprowadził ich do tych dawnych Egiptów mojej duchowej mapy i także tamtym miejscom zwiastował obecność Mesjasza i jego matki. Józef, który jest tak rozkochany w Maryi, w Jezusie i ma tak głęboką więź z Bogiem Ojcem, że potrafi rozmawiać nawet z aniołami, siłą rzeczy staje się, tak jak nazywamy go w litanii, postrachem duchów piekielnych, a przez swoją codzienną pokorną pracę, cierpliwą i ukrytą obecność przy Jezusie i Maryi pokazuje nam, że czyny są naprawdę ważniejsze od słów.
Biblia, kochani, mówi o czynach Józefa bardzo dużo, a o jego słowach zupełnie nic. I to w ogóle nie przeczy świętości i wielkości tej postaci. I z tego naprawdę da się wyciągnąć masę inspiracji także dla własnego duchowego rozwoju. I myślę tak sobie o tym Józefie, o tej sytuacji, w której dowiaduje się, że Maryja ma dzieciątko pod sercem, i później o tym trudzie wychowania Jezusa, i myślę dalej o tym trudzie uciekania z kraju, później powrotu, ciężkiej codziennej pracy i myślę sobie, ten Józef w bardzo wielu momentach był w sytuacji kryzysowej. No przecież także Betlejem, żona rodzi, a nie ma gdzie się w ogóle schować, nie? I patrzę na tego Józefa i zaczynam rozumieć, że właściwie tylko jeden rodzaj kryzysu może człowiekowi zaszkodzić. Kryzys przeżywany bez Boga. A każdy kryzys, który z Bogiem przeżywam, i z Maryją, i z Jezusem jestem w nim obecny, nie tylko mi nie zaszkodzi, ale przysłuży się mojej świętości. Życie Józefa nie było życiem bez kryzysów, ale było życiem z Jezusem i z Maryją i zaprowadziło go na absolutne wyżyny świętości. Nie dziwi więc, kochani, że tylu świętych właśnie w Józefie odnajduje nie tylko patrona spraw technicznych, zewnętrznych, choć bardzo często też, ale patrona głębokiego nawrócenia i życia wewnętrznego, jak choćby święta Teresa Wielka, która swoją drogą siedemnaście klasztorów założyła za życia, a jedenaście z nich poświęciła świętemu Józefowi. I we wszystkich klasztorach swoich wprowadzała szczególny kult świętego Józefa. I w każdym klasztorze karmelitańskim dzięki niej musi się znajdować ołtarz poświęcony Józefowi. I patrzę, kochani, również na ostatnie sto pięćdziesiąt lat życia Kościoła i na decyzje kolejnych papieży. I ufam Kościołowi i cieszę się, że nie bez powodu tak mocno odkrywa postać świętego Józefa. Zobacz, ósmego grudnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego papież Pius dziewiąty ogłasza Józefa patronem Kościoła Powszechnego. W święto maryjne oddaje Józefowi pod opiekę cały Kościół, najszerszy <laughs> możliwy patronat, jaki sobie można w ogóle wyobrazić. Później znów święto maryjne, piętnastego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty rok. Leon trzynasty wydaje pierwszą w historii Kościoła encyklikę o świętym Józefie. I znowu święto maryjne, a Kościół wpatruje się w Józefa. Papież Pius dziesiąty z kolei zatwierdza litanię do świętego Józefa.
Papież Benedykt piętnasty w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku dodaje do mszału osobną prefację o świętym Józefie. Jan dwudziesty trzeci wprowadza imię Józefa do, do kanonu rzymskiego, do najbardziej uroczystej modlitwy eucharystycznej. No i znowu piętnastego sierpnia, tym razem to już Jan Paweł drugi, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, ogłasza specjalną osobną adhortację apostolską o świętym Józefie. I kochani, obecny nasz papież Franciszek w dwa tysiące trzynastym roku wprowadza imię świętego Józefa, obecne do tamtej pory tylko w kanonie rzymskim, do każdej pozostałej modlitwy eucharystycznej, zaraz po imieniu Matki Bożej, dzięki czemu na każdej mszy zawsze wspominamy z imienia także patrona Kościoła Powszechnego, świętego Józefa. I teraz, kochani, chciałbym się odnieść jeszcze do objawień. Dziś szczególnie mam na myśli Marię z Agredy, o której wspominałem zresztą trochę w jedenastym odcinku podcastu, i jej dzieło Mistyczne Miasto Boże. Na kartkach tej książki, kochani, służebnica Boża Maria z Agredy bardzo często oddaje głos samej Maryi, która pouczała ją o różnych sytuacjach w prywatnych objawieniach. I przyznam szczerze, kochani, że urzeka mnie opis świętego Józefa, który Matka Boża właśnie tej służebnicy Bożej przedstawia. Maryja w tym objawieniu mówi tak. Mój oblubieniec, Józef, zajmuje bardzo wysokie miejsce między świętymi i książętami niebieskimi. Jednak ani ty nie jesteś zdolna opisać jego wielkiej świętości, ani śmiertelnicy nie zdołają jej poznać, dopóki nie dostąpią oglądania oblicza Bożego. Dopiero wtedy zdziwieni zrozumieją tę tajemnicę i będą chwalić Pana. W dzień ostateczny nieszczęśliwi potępieni będą gorzko płakać, że nie zdążyli poznać tego potężnego i skutecznego środka zbawienia, jakim jest wstawiennictwo świętego Józefa. Nikt z dzieci świata nie zna przywilejów i łask, jakich Pan udzielił memu świętemu oblubieńcowi, ani potęgi jego wstawiennictwa u Boga i u mnie. Zapewniam cię, moja ukochana córko, że w niebie jest on jednym z najbliższych powierników Pana. We wszystkich potrzebach zwracajcie się więc do Niego i do Jego wstawiennictwa. Staraj się zjednać mu licznych czcicieli, albowiem o cokolwiek mój oblubieniec prosi w niebie, tego Pan nie odmawia na ziemi. Wielkie i nadzwyczajne łaski Pan przyrzekł udzielić ludziom przez pośrednictwo świętego Józefa, byle tylko ludzie chcieli z tego korzystać.
No piękny jest ten opis świętego Józefa, kochani. W innych fragmentach objawień Marii z Agredy, kochani, których już nie będę dosłownie przywoływał, czytamy, że Józef miał bardzo łagodny charakter, że był pełen miłości, uprzejmy, uczciwy, jednocześnie bardzo wytrwały, stabilny i odważny. I że gdyby w czasie ziemskiego życia Maryi był na świecie mężczyzna doskonalszy od Józefa, to Bóg właśnie jego wybrałby na oblubieńca Maryi i ojca Jezusa. A jednak, dając im Józefa, dał im Bóg najpiękniejszego człowieka, jakiego mogliby sobie wymarzyć. I warto dodać, kochani, że to dawna tradycja przykleiła świętemu Józefowi siwą brodę, jakby tylko jego wiekiem chciała tłumaczyć fakt, że tak pięknie i dzielnie wytrzymał w celibacie, ale wręcz przeciwnie ujmują te kwestie właśnie różnego rodzaju objawienia, zatwierdzone przez Kościół oczywiście, zawsze staram się to podkreślać, aby jeśli już posługujemy się wizjami świętych, to odnosić się do tych, które przez Kościół zostały zbadane, zatwierdzone i uznane za autentyczne. I tak na przykład, kochani, z mistycznego miasta Bożego dowiadujemy się, że Józef żył ponad sześćdziesiąt lat, a Maryję poślubił, gdy miał trzydzieści trzy. Przynajmniej tak to widziała Maria z Agredy, a obserwując różnego rodzaju sytuacje z życia świętej rodziny, na przykład Elżbieta z Hesji czy Anna Katarzyna Emmerich, no również nie wspominają o tym, by Józef był już jakoś w wieku senioralnym. Po prostu piękny, silny, młody, zdrowy mężczyzna, odważny człowiek, wierny decyzjom, który Maryję i Jezusa kochał ponad wszystko. Zdecydował się na życie w celibacie nie na mocy wieku, ale na mocy własnego, prywatnego ślubu czystości, a Jezusa pokochał jak własne dziecko i do końca swojego ziemskiego życia służył mu jak prawdziwy ojciec. Józef jest także patronem dobrej śmierci, no bo chyba trudno sobie wyobrazić, kochani, piękniejszą śmierć niż odejście z jednej strony w bliskości Jezusa i Maryi, a z drugiej strony po prostu przy swoich ukochanych, najbliższych osobach. Takiej śmierci możemy życzyć sobie wszyscy, blisko ukochanych i jednocześnie z Jezusem i z Maryją za rękę. Nie dziwi mnie więc zupełnie, kochani, że kilkanaście krajów oficjalnie ma Józefa za swojego patrona, kilkanaście miast na świecie, zresztą w Polsce pięć diecezji również ma właśnie za patrona świętego Józefa. Nie dziwi fakt, że on jest patronem rodzin. Nie dziwią nas pielgrzymki do Kalisza, do świętego Józefa. Nie dziwią zupełnie nowenny, bractwa, szpitale, którym patronuje, kościoły i katedry pod jego wezwaniem.
Józef, będąc patronem Kościoła Powszechnego i mający tak wiele innych patronatów, jest jednocześnie świętym bardzo konkretnym, bliskim, namacalnym i uchwytnym. A dzięki jego wstawiennictwu, o czym wspominają choćby słowa Marii z Agredy, czy zresztą doświadczenie i nauczanie Kościoła, można uzyskać bardzo wiele łask, szczególnie łaskę uwolnienia od grzechu, szczęśliwą śmierć, opiekę przed niebezpieczeństwem. Józef szczególnie patronuje też łasce prawdziwego nabożeństwa do Maryi. Za jego przyczyną bardzo często rozwiązują się różne komplikacje małżeńskie czy rodzinne, rodzice otrzymują potomstwo. I jak czytamy w mistycznym mieście Bożym, dzięki Józefowi można uzyskać zdrowie ciała i pomoc w różnych potrzebach, a także uzdrowienie duszy, cnotę czystości i łaskę wielkiej mądrości. Jeżeli więc, kochani, chciałbym w moim życiu robić coś na pewno bardzo maryjnego, to mogę śmiało bardzo kochać świętego Józefa, ufać mu bezgranicznie i zapraszać go do wszystkich i zewnętrznych, i wewnętrznych problemów i wyzwań. I mogę być pewien, że nawet najkrótsza, najprostsza, wypowiedziana własnymi słowami modlitwa do świętego Józefa jest ogromnym błogosławieństwem dla człowieka i jego bliskich, że Józef przyprowadza we wskazane miejsce zawsze tylko i wyłącznie Jezusa i Maryję i że, tak jak powiedziała to Matka Boża do Marii z Agredy, Jezus niczego świętemu Józefowi nie odmawia.